Nasz wzrok jest bardzo ważnym zmysłem. Pomaga nam odkrywać świat od najmłodszych lat. Dostrzegać jego tajemnice. Uczyć się. Rozwijać nasze talenty. Poszerzać horyzonty. I przeżywać niesamowite przygody. Czasami trudno zauważyć, że coś może być nie tak. Często dzieci nie mają świadomości własnej wady wzroku. Nie mając punktu odniesienia, nie wiedzą, że można widzieć lepiej. Krótkowzroczność, inaczej miopia, jest najczęstszą wadą wzroku wśród dzieci. Osoby z krótkowzrocznością widzą wyraźnie obiekty będące blisko, ale odległe przedmioty są rozmyte. Długi czas spędzany na patrzeniu na bliskie odległości, np. ekran komputera czy smartfona oraz ograniczenie czasu spędzanego na świeżym powietrzu mają wpływ na pogłębianie się krótkowzroczności. Jakie sygnały powinny nas zaniepokoić? Mrużenie oczu przy spoglądaniu w dal, pocieranie oczu, bóle głowy, problemy z koncentracją w szkole, przybliżanie się do telewizora, czy brak entuzjazmu podczas ulubionych zabaw. Krótkowzroczności nie można wyleczyć, ale można ją skorygować i spowolnić jej progresję. Krótkowzroczność najczęściej koryguje się za pomocą okularów z soczewkami o wartościach ujemnych lub soczewkami kontaktowymi. Ale pamiętajmy, że samo skorygowanie wady nie spowalnia jej postępu. Do skutecznych metod kontroli progresji krótkowzroczności należą okulary z soczewkami wykorzystującymi technologię DIMS. Atropinizacja, ortokeratologiczne soczewki kontaktowe oraz specjalistyczne miękkie soczewki kontaktowe. Wspomagająco działają też terapie widzenia. Brak działań i postępująca krótkowzroczność to większe ryzyko wystąpienia chorób oczu takich jak jaskra, makulopatia krótkowzroczna, odwarstwienie siatkówki. Konsekwencją może być niedowidzenie, a nawet całkowita utrata wzroku. Bezpieczną, przyjazną dzieciom i nieinwazyjną metodą kontroli krótkowzroczności są okulary z soczewkami MiYOSMART. Zastosowana w soczewkach technologia DIMS spowalnia progresję krótkowzroczności średnio o 60% w porównaniu ze standardowymi soczewkami jednoogniskowymi. Na czym polega jej działanie? Soczewka ma dwa obszary. W centrum optyczną strefę korekcji, która zapewnia najlepszą skorygowaną ostrość wzroku oraz dookoła niej terapeutyczną strefę optyczną, składającą się z około 400 mikrosegmentów.
Każdy z mikrosegmentów powoduje krótkowzroczne rozogniskowanie w peryferyjnych częściach siatkówki, dzięki czemu oko nie jest stymulowane do szybszego wzrostu i w efekcie postęp krótkowzroczności jest wolniejszy. Dodatkowo materiał, z którego wykonane są soczewki, jest odporny na uderzenia. Zapewnia także niezawodną ochronę przed promieniowaniem UV. Dzięki soczewkom okularowym MiYOSMART Twoje dziecko może śmiało iść naprzód. Dowiedz się więcej na www.mamwzrokok.pl. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.